Pobojowisko po wczorajszym remoncie kurnika. A tutaj powstaje woliera. Przynieśliśmy z Sandrą cegły tutaj, żeby poukładać na dole, żeby to wszystko było fajnie wypoziomowane. Wykorzystamy stare ruszta z klatek, które zostały zdemontowane z przepiórknika. No i tutaj tak to wszystko zabudujemy. Co, Sandra, nic nie nagrywam, tak? <laughs> Zgarnęło mi się.
Mm. Bo taka prawda, a później co?
A później co? Nagle się coś wyłania.
Tak.
A co to tutaj za piesek taki schowany za kocami w cieniu?
A, a tu masz swój Bałtyk.
Nie za dobrze ci, piesku? Lesi.
Leslie? Parawan?
Parawan masz?
Co się podoba, tak tutaj?
<laughs> Jeszcze ten bajzel nasz czeka do ogarnięcia. Ale to później. Ralf, gdzie jesteś? O, tu jesteś. Tam na dole robimy cegły tylko? Czy z granitem też? Ralf, z granitem też? Tak? To czy z granitu, tak? Dobra. Co? Tak, ustalałem z nim coś. Ta, a obok mnie leży gumowy młotek. Dobra. Więc tak już wygląda. Jak widzicie, zadekowałem tutaj te dziury. A to dlatego, że nie chcemy ani żeby tutaj wlazła kuna, ani łasica, ani żadne inne dziadostwo, wtedy kiedy one będą sobie na wolierze. Co najwyżej będzie mogła sobie popatrzeć z daleka. Chyba jeszcze nie zapowietrzony.
Hmm. <clears throat>
Zapowietrzony jeszcze. Co kurko się patrzysz?
A czemu bez butów?
No i tak będą brudne. O. Idzie. To szlał, to szlał.
Leslie uciekła do siebie.
Cholera, tam siano się suszy.
Hmm.
<laughs> A tak już wygląda woliera umyta. Nie wiem, czy na kamerze będzie widać różnicę. Pewnie nie. Idę zakręcić wodę.
Masakra. A Sandra ściółkuje już wolierę skoszoną trawą, bo tutaj po prostu jest taki bajzel, jeszcze my tutaj walczyliśmy z tym wszystkim, że tu i tak nie ma żyw- żywej trawy, więc
Nie może być prawie.
akurat było koszone.
Chociaż nie, nie żywa będzie.
No, było koszone i o, będzie nieżywa trawa.
Ale...
Co biednie, nie? Tej trawy.
Wiem. Spocona ta trawa.
<laughs>
Ileś muszę tam.
Dlatego nie chciałem, żeby dłużej była już w worze.
Ty to wiesz jaka.
Hmm. O, kurkę widać tam.
No.
<laughs> Dobra, pójdę dać im jedzonko.
Wiem.
Kurki przyniosłem, mam tu ekstra żarcie.
Zasłoniłam kamerę sobą.
Mhm.
Kamerę zasłoniłam sobą.
Mm.
<laughs> Ale w porę się skapnęłam. Hmm. Jedno?
No. Przepióry się nie starają. No. Jedno tylko jajko. A że to nie jest lęgowe, to pójdzie do stodoły. Działamy dalej. <laughs> Sandra zaskórko- zaściółkowała.
Zaskurkowała.
Zaskórkowała wszystko. Jest ładnie. A ja tam działam. Znowu się zabiłem o tą cegłę, której nie odniosłem. O, ja tutaj kombinuję to. No. No, a ja robię górę. No i pobielone. Tutaj jeszcze muszę trochę siatek zamontować. Już je sobie tutaj wyciąłem wszystkie, na wszystkie elementy. I oczywiście zużyłem te siatki, które wcześniej były tutaj w tym budynku. No i jak widać, odpadków niewiele. Tylko tyle tutaj, co na tym stoliku, to są odpadki z siatek i, i blach. Tu trochę odpadków drewnianych, które nie zostały wykorzystane na budowę woliery. A ogólnie cała woliera powstała po prostu z tych ruszt drobiarskich.
Coś mnie swędzi, jakieś dzisiaj muchy gryzą. Z tych wszystkich po prostu elementów to zostało złożone. Różne były wymiary krat drobiarskich, bo na przykład ta plus ta wchodziła po prostu na szerokość, natomiast ta i tutaj ta górna to wchodziły jako jedne. No ale później po prostu ciężko było to montować, więc zacząłem rozbijać na dwie. Są też drzwi. O, tutaj widać jedne, drugie. Z drugiej strony tam są trzecie jeszcze drzwi. No i tam jeszcze przerobione drzwi, żeby były tutaj w tej pokrywie górnej, żeby można było sobie otworzyć i zajrzeć do środka. <laughs> Zajrzeć do środka przez kraty, przecież widać wszystko. Otworzyć i wrzucić żarcie. Dobra, nie gadam już, bo gadam pierdoły. No Sandra, ty będziesz nagrywać, a ja pójdę wypuścić kurki. Wytrzyj o cokolwiek możesz o mnie. Przyszedłem wam otworzyć wybieg. Kurwa, nie ruszę tego. No to można gdzieś tu na kratę dać. O! No i zobaczymy, czy to teraz zadziała. Chyba zadziałało. Nie wychodzą? A.
Bierzemy się właśnie z Sandrą. <clears throat> Za co? Za przycinanie orzecha i jednocześnie kompletowanie zamówienia na zielone orzechy dla jednego pana, który chce po prostu sobie chyba naleweczkę zrobić. No to co, do dzieła. Mamy tu trochę do przycięcia, więc o, tak zrobimy. Sandra od razu tutaj obrywa je. Te brzydkie gdzieś na jeden kubek będziemy tutaj dawali, a później do reszty przyniesiemy brzydkich, nie? Tu jakiś jeden leży, widzę, na dole.
To jest...
Aha. O, poszło.
Lecimy.
Patrz, jak dużo. <laughs>
No. Lexi ma minę. Dlaczego orzechy już są?
No.
Piwnica nie skończona. To Lexi.
Dobra, wszystkie mamy. Zobaczymy tu. Potem będą się po Bułgarii nam turlać. Okej, to chyba na Bułgarię, nie? Tutaj, żeby doschło, a później ja to obrobię.
No, to teraz ta chyba.
No. Weź kamerę. Lecimy.
Dwa kilo, nie?
No. Mhm. O, poszedł.
No, i od razu lepiej.
Patrzcie, jakie gigantyczne, przepiórcze jajo. I przyszła pora na winogrona. Sadzimy, Sandra, nie?
Co?
Sadzimy.
No.
To co, zacznę od kopania dołków. Tu od brzegu całkiem, nie?
No.
On sobie poradzi korzeniami, wlezie pod ten, pod bruk. A bruk tu będzie. Kurwa mać. Jebłem się o jebaną rynnę, kurwa.
Ja też dzisiaj jeszcze walnęłam.
Jest na takim kurwa wysokości chujowej, ja pierdolę, kto to kurwa budował.
Ty.
Przejebane.
Co?
Przejebane. Hmm, trzeba je zabrać gdzieś, bo ja je zaraz zniszczę. Za blisko są. Kurwa mać. Sandra, weź mi je stamtąd. Zza pleców. Bo tu zaraz tragedia będzie.
Nie tak łatwo je wyciągnąć.
No i posadzone. Teraz tylko czekać na to, aż tak porosną, że zarosną to wszystko dookoła. Reszta winogron białych, odmiana Sibera, trafi sobie teraz pod płot. No i poczekamy, aż wypuszczą liście, żeby dosadzić gdzieś na farmie. A po tej drugiej stronie, czyli tutaj, jest winogron odmiany Gołubok.
A po co to, Sandra, mówimy?
Żeby nie pomieszać.
Żeby nam samym się nie popieprzyło to wszystko.
Bo pewnie by się popieprzyło.
Bo pewnie by się popieprzyło, dokładnie. A tak w razie czego obejrzymy sobie odcinek na ten temat.
Nie, obejrzymy tylko ten fragment.
<laughs> Ale nigdy nie pamiętamy, czy to było w końcówce, czy gdzie. Bo przecież nasze główne przygody to się tak łączą jedno za drugim, że to ja decyduję, gdzie kończę odcinek na montażu.
Kurki chyba idą spać.
Tak?
No.
Zobaczymy. Trochę im tam zmodyfikowałem, więc nie wiem, czy im się to spodoba, ale
A tamta kurka gdzie?
może ona chce tam spać, bo mówiłem, że zmodyfikowałem. Zrobiłem im wejście na ten stół, tutaj co jest, a później mogą sobie dalej. I podłożyłem im też, tam też dwie tace w miejscu, gdzie one śpią i się załatwiają przede wszystkim.
Mm.
To będzie łatwo to wyrzucać.
Mm.